W drugim meczu rywalizacji o pierwsze miejsce w grupie C drugiej Ligi Mężczyzn Legia Warszawa podejmowała na własnym parkiecie najlepszą drużynę sezonu zasadniczego M C K I S Jaworzno. Legioniści za wszelką cenę chcieli zrewanżować się Jaworzanom za wysoką porażkę, jaką ponieśli w meczu numer jeden. Przed pierwszym gwizdkiem Robert Habelski, wieloletni zawodnik i trener Legii Warszawa, został wywołany na parkiet. Działacze Legii postanowili wyróżnić Habelskiego za jego czterdziestoletni wkład w pracę na rzecz stołecznego klubu i włączyli go w poczet galerii sław klubu Legia Warszawa. Trenerzy Legii zmienili skład wyjściowy swojej drużyny nieznacznie. W miejsce Tomka Jaremkiewicza w pierwszej piątce znalazł się Michał Świderski. Poza nim swoją szansę dostali Rafał Holnicki, Piotr Nawrot, Marcin Nędzi i Patryk Nowerski. Od pierwszych minut Legia kontrolowała grę. Wysoka skuteczność w ataku oraz kontry zakończone punktami dały Legii prowadzenie już w pierwszych minutach meczu. Zawodnicy z Jaworzna nie potrafili sforsować doskonałej obrony legionistów, a punkty zdobywali głównie z rzutów wolnych. W drugiej kwarcie Legia nie zwolniła tempa i konsekwentnie realizowała założenia sztabu szkoleniowego. Wojskowi oddawali rzuty z dobrze przygotowanych pozycji, a w obronie doskonale przekazywali na zasłonach. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem czterdzieści do siedemnastu dla Legii. W drugiej połowie legioniści kontrolowali grę i utrzymywali przewagę wypracowaną w dwóch pierwszych kwartach. Kluczowym elementem prowadzącym stołeczny klub do zwycięstwa okazały się zbiórki. Legia wygrała walkę pod tablicami czterdzieści trzy do dwudziestu trzech i zdominowali ten element gry zarówno w ataku, jak i w obronie. Doskonały mecz rozegrał Michał Świderski, który zastąpił w pierwszej piątce Tomasza Jaremkiewicza. Świderski karcił przeciwników celnymi rzutami za trzy punkty, co w dużej mierze przyczyniło się do zwiększenia przewagi Legii w drugiej połowie. W piętnaście minut i trzydzieści dziewięć sekund zdobył czternaście punktów przy sześćdziesięcioprocentowej skuteczności rzutów z gry.
W tym meczu na, w sobotnim żeśmy długo analizowali nasz mecz, choć było ciężko, bo w naszym wykonaniu był tragiczny, ale wyciągnęliśmy wnioski, z tego możemy się cieszyć, dobrze broniliśmy, pobiegliśmy parę razy z, z kontry, szybkie punkty, odrzutka i to wszystko. I oby tak dalej. Dobrze, i, i też mieliśmy dobrą zbiórkę oczywiście, zbieraliśmy, mieliśmy przechwyty, oby tak dalej.
Legia pokonała M C K I S Jaworzno, a sobotni mecz numer trzy w Jaworznie będzie meczem o wszystko.